Cześć, witajcie w trzecim odcinku serii Minecraft Elementarz i trzecim dniu naszej przygody. Tak jak mówiłam, tak robię. Najpierw rozejrzę się jeszcze raz po kamiennym wybrzeżu i popatrzę na okolice, które mnie otaczają. To świetny moment, żeby ocenić teren i zaplanować kolejne kroki. Na początek oczywiście zakładam nową zbroję, lepiej być przygotowaną na spotkania z mobami przy odkrywaniu nowych terenów. Na wybrzeżu wykopałam już sporo węgla, trochę miedzi i znalazłam nawet piasek, który na pewno przyda się do robienia szkła do przyszłej bazy. Dzięki kopaniu zdobyłam też punkty doświadczenia, które przydadzą się przy zaklęciach i dalszym rozwijaniu postaci. Teraz ruszyłam dalej i łódką wzdłuż wybrzeża łódką. W trakcie odkrywania trafiłam na mnóstwo żwiru. Żwir przydaje się przede wszystkim do zdobycia krzemienia, z którego można zrobić zapalniczki lub inne narzędzia. Dobra, skończyło się przyspieszenie, wracamy więc do normalnego tempa. Dotarłam właśnie do mojego nadbrzeża, które planuję wykorzystać na bazę startową. To miejsce wydaje się idealne, blisko wody, kamienne wybrzeże, daje naturalną ochronę, a przy okazji mam dostęp do drewna i węgla, które zdobyłam wcześniej. Na razie rozejrzę się dokładnie po okolicy, sprawdzam teren i zdecyduję, gdzie najlepiej postawić pierwszą fundamenty bazy. Chcę, żeby przestrzeń była wystarczająco duża, żeby pomieścić piecyki, skrzynie, a w przyszłości też farmy i zagrody dla zwierząt. W międzyczasie zauważam, że w pobliżu jest sporo piasku. Przydadzą się do szkła i krzemienia, więc na pewno część materiału zostawię na później. Więc zbieram też punkty doświadczenia przy kopaniu, bo każdy blok ma znaczenie na start. Ale już idzie noc, więc chyba się prześpię i będziemy kontynuować drugi dzień.
Dobrze, to kontynuując, najpierw zaczniemy od ustalenia jakiegoś punktu startowego, żeby mieć jak największy ogląd. Rozpocznę spinaczkę na szczyt słupka, który sama ustawię, potem go oczywiście zburzę. No i stąd mogę obserwować całą okolicę, widać morze, kamienne klify, fragmenty lasu, a także miejsca, gdzie będę mogła w przyszłości ustawić farmę i pierwsze struktury. Dobra, wstępnie pójdę w tamtą stronę, tam prosto na tą górę, zobaczymy, co tam jest. Ten teren jeszcze mi do końca nie odpowiada, to idziemy. No dobra, w takim razie już zadecydowane, rozbijam się tutaj. Mamy wgłębienie w ziemi, wykorzystamy to jako zbudowanie naszego domu, który będzie po części pod ziemią. W ogóle jest to rewelacyjny sposób na to, żeby zrobić podziemny magazyn. Widziałabym to wszystko w drewnie, w deskach, być może trochę jakiegoś szkła, szkła na pewno trochę na górze, które będzie jednocześnie w niektórych częściach również moją podłogą, żeby też to oświetlenie gdzieś tam docierało i żeby ten efekt nie był nudny. Mamy też obok źródło lawy. Teren jest rewelacyjny, jest tu dużo zwierząt, dużo roślinności. Niedługo będę głodna, więc czas zacząć od przede wszystkim zrobienia skrzyni, bo mam przepełniony ekwipunek. To, co wiem teraz na pewno, to to, że nie mam drewna. Czyli potrzebuję trochę drewna, przy okazji pozbieram trochę trawy, bo zaraz będę ją sadzić. Więc połączymy jedno z drugim. Dobrze, to bierzemy się za drewno.
Ok, żeby teraz te liście nie zostały tak w górze nienaturalnie, musimy podkopać się trochę wyżej, bo nie sięgniemy i zniszczyć pozostałe drewno, które tutaj jest, bo zasada jest taka, tam gdzie jest drewno, tam trzymają się liście, nawet jeżeli jest to w powietrzu. Dobra, musimy trochę poniszczyć tych liści. Nie widzę do końca, gdzie to drewno jest, gdzie go nie ma. Dobra, tam dalej to już chyba nie będzie. Okej, chyba się udało całe drzewko. Gotowe, możemy iść zrobić skrzynię. I generalnie, jeżeli chodzi o samo dopasowanie również do natury, no to na zewnątrz, <clears throat> czyli na dworze nie robię skrzyni, tylko beczki. Na początek to drewno, które zdobyłam, muszę zamienić na deski. Będą potrzebne pełne deski oraz półbloki. I teraz możemy zrobić beczkę. Ona się tu jakoś inaczej nazywa. Beczka. Nie wiem, czemu mi nie wyszukało. W każdym razie już możemy ulokować nasze zdobycze tutaj. Mięso zostawimy. To za chwilę będziemy przytapiać. To są podstawowe surowce. Pszenica będzie nam potrzebna, będziemy ją zaraz siać. No możemy też posadzić również ziemniaki. Jabłka to jest jedzenie, szmaragdy to nasz skarb, także chowamy. Żwir, piasek też musimy pamiętać o tym, żeby go przytopić. To też trochę czasu trwa. Łopatę na razie mamy, ale obstawiam, że za chwilę mieć nie będziemy, no to zostawiam. Ziemię odkładam, miedź odkładam, deski zostawiam, kulki gliny będą rewelacyjne do zrobienia bloków budowlanych, ale to jeszcze nie teraz. I odkładam sadzonkę drzewa. Na razie nie będzie nam również potrzebny krzemień. No dobra, to chyba tyle. Więc do pieca musimy włożyć węgiel oraz żelazo. Żeby zrobić pola uprawne, potrzebujemy wody. Żeby tą wodę przenieść stamtąd tutaj, no to potrzebne jest nam wiaderko. Wiaderko zrobimy tylko i wyłącznie z żelaza.
W czasie, gdy to żelazo będzie się robić, no to trzeba pozbierać też trochę trawy i przygotować pola, które też wcześniej trzeba zaorać. No dobra, mamy 12 nasion trawy. Czas zacząć robić sadzonki, no ale jak to ja. Jeszcze raz zrobię sobie punkt widokowy i zadecyduję, w którą stronę gdzie najpierw zaczniemy te pola robić. <clears throat> Zaplanujemy sobie miejsce również pod hodowlę owiec, pod hodowlę krów. Krowy są głośne, mega głośne, więc to na pewno będzie trzeba je ulokować w dalszej części. Na początek myślę, że zrobimy sobie pola pszenicy i po najmniejszej linii oporu. A może zrobimy je sobie tu odtąd <clears throat> i będą spadać i iść aż tam do dołu. Oczywiście zaczniemy od niewielkich pól, żeby... Gdzie mam kilof? Fantastycznie, nie mam kilofa. Więc to już puszczę na przyspieszeniu. Będziemy tutaj robić pole pszenicy. Takie spadkowe na równi z terenem. Nie będziemy tutaj dużo kombinować. Na początek zaczniemy od zrobienia jednego kwadratu wokół wody. Więc za chwilę do Was wracam. Dobra, to już chyba bezpieczny moment, żeby spaść i żeby się nie zabić. Słońce zaraz zachodzi, ja sobie tylko oznaczę ten teren. Potem się tego pozbędę. Więc szybko zaoram jedną kilka kratek, żeby oznaczyć pole, które wybrałam. Teraz idę spać i zrobię tylko kilof, żeby na następny dzień już bez problemu to pole zrobić. O, i pogoda się popsuła. <clears throat> Dobra, mamy deski. Teraz potrzebujemy patyków. Są patyki, robię kilof. Ok, lecimy spać. Ok, mamy już następny dzień. W pierwszej kolejności potrzebujemy z pieca żelazo, żeby zrobić wiadra. Dobra, dalej, co tu mamy do przerobienia w piecu? Właściwie na razie to nic, na razie zwierząt hodowlanych jeszcze nie mamy, więc musimy zrobić wiadro. Tak jak mówiłam, żelazo, tutaj akurat 3 żelaza na zrobienie drewna, więc idę po wodę.
Źródło lawy, mam nadzieję, że jest nieskończone. Przyda się na pewno do zrobienia obsydianu. To musimy bardzo uważać, żeby gdzieś przypadkiem nie uderzyć tą lawą. Ale zobaczymy. Proszę bardzo. Mam obsydian, pierwszy obsydian, ale go nie wydobędę. Mogę już zacząć robić, szczerze mówiąc, produkcję obsydianu, ale na razie go nie wydobędę, bo nie mam diamentowego kilofa do wydobycia tego bloku. Potrzebny jest właśnie diamentowy kilof, żadnym nawet żelaznym nie damy rady go wydobyć. Dobrze, to teraz potrzebujemy łopatę, zrobimy dziurę na naszą wodę. Wokół tej wody zrobimy sobie pole pszenicy. Obok zrobimy pole ziemniaków. Ziemniaki tak naprawdę raczej będą już tylko i wyłącznie na handel z osadnikami. No dobra, w takim razie mamy łopatę, jeszcze końcówka jest. I 4 kratki w jedną, 4 kratki w drugą, z tego co pamiętam. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy piątą kratkę, zobaczymy, czy ona się nawodni, bo tego szczerze mówiąc nie pamiętam. W ostatnim czasie grałam trochę Bedrocka, a tam jest nieco inaczej niż na Javie. Raz, dwa, trzy, cztery na pewno. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, teraz uzupełnimy to pole. W międzyczasie się dowiemy, czy piąta kratka się nawadniała. Myślę, że nie. O, idealnie. Tylko na przyszłość i tak będzie trzeba to <clears throat> pole zabezpieczyć, nawet kamieniami czy półblokami. Dlatego, że jeżeli skoczymy na blok, na którym znajduje się pole zaorane, możemy go po prostu zniszczyć. O, właśnie tak jak teraz ja to zrobiłam. Czyli tutaj koniecznie trzeba zrobić obudowę. <clears throat> Póki już mamy co zasadzić i mamy przygotowaną pod to glebę, to właśnie to zrobimy. A w międzyczasie zrobimy sobie dobudowę tej farmy. Stół rzemieślniczy według mnie jest za daleko. A zrobimy sobie tutaj drugi stół. <clears throat> Kłody raczej nie będą nam potrzebne, może ewentualnie do ozdoby na tym etapie. No i generalnie chyba dobre gospodarstwo ma to do siebie, że te stoły rzemieślnicze i przydatne narzędzia są zawsze gdzieś pod ręką, nie?
Na razie, żeby było jeszcze ładniej, jakoś urozmaicić ten teren trzeba. I pomieszamy troszkę bloków kamiennych z blokami drewnianymi, żeby to była jakaś różnorodność. Chciałabym postawić ten stół rzemieślniczy na pół bloku. Mam pół bloku drewna, niech tak będzie. <clears throat> Ok, koniec. Świetnie. Dobrze, to tutaj stawiam sobie stół rzemieślniczy. No nie, nie, nie o to chodziło. No dobra. <clears throat> Postawmy go sobie na razie, może być i tutaj. Zrobimy sobie pół bloki z kamienia. Ok, gotowe. Dobrze, to już wiem, że to może stać tylko na całym bloku. Więc co do zabezpieczenia farmy. Robimy to mniej więcej w taki sposób. Tutaj powiedzmy, że będzie wejście. No. Ok, co robię w dalszej kolejności? No to tworzę nożyczki. Nożyczki również tylko i wyłącznie z żelaza. Mega pomocne są przy ozdabianiu terenu, żeby pozyskać krzaczek. O, proszę. Mamy krzaczek. Potrzebne są nożyczki. Więc przy niszczeniu drzew już nie będzie problemu z tym, że trzeba niszczyć krzaki, dlatego że możemy je wykorzystać w sensowny sposób. Dobra, już mamy jakiś zapas i wykorzystam to do ozdobienia, do zabezpieczenia farmy. Tu zrobimy wejście, tak w sumie, na tą farmę, czyli jeszcze pozbędziemy się tego, tego, tego i tego. Buduję głównie półblokami, jeżeli znajdują się w środku, bo jest to po prostu bardziej ekonomiczny sposób budowy. Nie zabiera tyle materiału, co pełne bloki. Zostało nam trochę jeszcze tego. Zrobimy tak. Tu zrobimy jeszcze jakiś kamień. W ogóle z tymi kamieniami możemy się pobawić się z diorytem. Koniecznie muszę zrobić kamienne cegły, które się robi z gliny. To jest coś świetnego. Na początek nie musimy się spieszyć, jeżeli chodzi o zwierzęta.
Dlatego, że z pszenicy możemy robić chlebki. I szczerze mówiąc, wolałabym, żeby ta farma była w pełni zapełniona. Jak tam z naszą piątą kratką? No, na piątą kratkę, piąta kratka w ogóle nie jest nawodniona, więc jest dobrze. I jednocześnie woda, która jest w środku, zabezpieczymy ją, żeby do niej nie wpaść w momencie, gdybyśmy do niej wpadli, trzeba byłoby z niej wyskoczyć. Oczywiście popsulibyśmy po części pola. Myślę, że to jest optymalny sposób, ale też można zabezpieczyć to deską. Natomiast myślę, że tak jest najlepiej. Tu postawimy sobie, o i znowu to samo. Dobra, to muszą być pełne bloki, czyli na przykład tutaj już możemy postawić krzak, tutaj nie, tutaj sobie postawimy i będziemy ciągnąć dalej. Pozbędę się oczywiście tego mojego obeliska, które lubią robić do sprawdzenia terenu. Nie widzę, że powoli idzie zachód słońca. No dobrze, więc w następnym odcinku będę kontynuować budowanie pól i popsułam znowu. Dobra, już to naprawiamy. Okej, to na razie to wszystko.